Więc jak wygląda konstruowanie obrazu w zwierciadle wklęsłym? Obraz powstaje tak naprawdę podobnie jak w soczewce skupiającej, więc konstrukcja jest w zasadzie bardzo podobna, tak? Jeżeli mamy pewien nasz przedmiot, w tym przypadku świeczkę, to znowu rysujemy sobie pewien promień równoległy do osi optycznej, tak? Czyli możemy sobie narysować, że jest to promień równoległy, odbija się on od zwierciadła, przechodzi przez ogniskową. I teraz wystarczy narysować drugi promień, który będzie przechodził przez naszą ogniskową, tak? Czyli przechodzi przez ogniskową, odbija się i jest równoległy do osi optycznej. W tym miejscu właśnie nasze promienie się spotykają i tu powstaje nasz obraz, tak? Jak widzimy, właśnie obraz jest odwrócony. Spróbujmy więc sobie skonstruować taki obraz. Narysujemy więc naszą soczewkę i jej promień. Ok. Teraz, jeżeli narysujemy sobie ognisko i jakiś nasz przedmiot, czyli niech to będzie strzałka. Dobra. To teraz narysujmy pierwszy promień. Promień równoległy do naszego promienia sfery, odbijający się gdzieś w ognisku. Tak? Odbijający się i przechodzący w zasadzie przez ognisko. Drugi promień będzie z kolei przechodził przez ognisko, tak? I będzie się odbijał. Tak? Spotkają się one w jakimś punkcie. W tym punkcie powstaje właśnie nasz obraz, tak? Hop. Widzimy, że jest to obraz pomniejszony i odwrócony. Więc konstruowanie tego typu obrazów już mamy. W drugim przypadku, kiedy nasz przedmiot znajduje się przed naszym ogniskiem, jest znowu analogicznie jak w soczewce skupiającej, tak? Czyli jeżeli byśmy sobie narysowali jeszcze raz promień równoległy do osi optycznej, tak? To mamy promień równoległy, przechodzi przez ognisko i dopiero tutaj rysujemy sobie jego przedłużenie, tak? I analogicznie promień, który będzie przechodził przez ognisko, tak? Czyli tak naprawdę jego przedłużenie będzie przechodziło przez ognisko, będzie odbijał się tutaj i przedłużenie tego odbicia będzie tutaj. I dopiero w tym miejscu powstanie nasz obraz, który jest z kolei powiększony. Tak? Ekstra. Więc myślę, że już potraficie konstruować takie obrazy, prawda?